Siemanko, to Michał Kolektor, witam was w kolejnym filmiku. Dzisiaj mamy 19 kwietnia, jest to niedziela. A ja postanowiłem nagrać unboxing takich oto saszetek. Są to saszetki z Carrefoura z naklejkami ze zwierzętami. Ja już sobie tak jedną otworzyłem poza filmikiem i zobaczcie, co trafiłem. Takie naklejki. One są, ich się chyba nie kupuje, one są dodawane do zakupów jakichś, które moi rodzice byli ostatnio w sklepie. Zrobili zakupy i takie dostali właśnie naklejki w gratisie. Jest do tego jeszcze album. No zobaczymy, co tutaj mi się trafi. Fajne, no. Znaczy ja tego nie będę zbierał, ale ze względu na to, że coś takiego akurat jest, no to sobie to otworzymy. O, mamy tutaj takiego okreta, mamy jakąś naklejkę, mamy jelenia i tu chyba kawałek dzika. Dobra, kolejna. Wszystko sobie w jednym filmiku otworzymy. No nie wiedziałem, coś takiego jest, ale no oczywiście nie będę tego zbierał, żebyście nie pytali, ale że coś takiego było, może wy też macie u siebie w sklepach, także jak coś, to zawsze możecie sobie na próbę zobaczyć, jak to przynajmniej wygląda. O, węża mamy jakiegoś. No, taka. Takie normalne naklejki jak z Panini. Tylko że to właśnie nie wiem, co to jest za firma. Carrefour, to jest wydane przez Carrefour, ale nie ma tam napisane, gdzie to było wyprodukowane ogólnie. Chociaż poczekajcie. Pewnie w China. Nie wiem, życie. Czekajcie. Nie wiem, nie ma napisane, nie mam pojęcia. Ale to jest pewnie, skoro wszystko po polsku jest, to jest wydane normalnie przez Polaków chyba, mi się wydaje. Czy nie wszystko? No nie wiem, nie mam pojęcia. Może ktoś się na tym lepiej zna. Ktoś to zbiera. To jeżeli ktoś wie, to niech napisze w komentarzu, jeśli może. Znowu mamy kolejne naklejeczki. O, sowę mamy i fokę. Ale zwierzęta są nie tylko tutaj z Polski, różne są. Z różnych zakątków świata. O, konia mamy. Wąż. O, i chrząszcz jakiś. Super, ostatnia saszetka. Także no takie fajna prób można sobie zawsze otworzyć.
Ki. No, coś mamy jelenia. Jelenie. O, i tu powtórka nam się trafiła. <clears throat> Także no, podsumowując, trochę naklejek jest, ale z tego co widzę, tutaj chyba nie ma żadnych świeciaków. Chyba są tylko takie zwykłe. Fajnie by było, jakby tam były jeszcze jakieś świecące, nie wiem. Chociaż nie wiadomo za bardzo, co można byłoby tutaj dać do tych świecących kart. Może jakieś takie, ja bym proponował na przykład, że coś takiego w ogóle jest. Nie mam pojęcia. To na przykład powiedzmy jakieś tam rzadkie zwierzęta mogłyby się znaleźć na takich świecących naklejkach, ale chyba na to ci, co to tworzyli, nie wpadli. Jest do tego album, z tego co słyszałem. Tyle naklejek mamy. Nie, może jeżeli tam kiedyś jeszcze będę na zakupach coś, dadzą mi album, to bym sobie wziął, albo może kupił tam. Po prostu, żeby sobie powklejać te naklejki, co tutaj trafiłem. Album, z tego co wiem, jest za 5 zł chyba do tego. No fajne. Może za bardzo nie, raczej tego nie będę zbierał, ale że będzie jeszcze jakaś natrafi się okazja przy zakupach, coś takiego. No to na pewno sobie to powklejam, te naklejki gdzieś. Także dobra, dziękuję wam za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam na kolejne. Pozdrawiam was, trzymajcie się i cześć.